Jakie atrakcje turystyczne polecają jeleniogórzanie w naszym regionie? Zapytam w programie Głos ulicy. Pana, jakie atrakcje turystyczne z naszego regionu poleciłby pan znajomym?
Proszę panią, bardzo dużo tych atrakcji bym polecił. Jestem mieszkańcem Sobieszowa, to pierwszym miejscem, gdzie trzeba zarekomendować, to zamek Chojnik, jeden kościółek pod wezwaniem Świętego Marcina, drugi kościół pod wezwaniem Świętej Mary, na Świętego Serca Jezusowego. To my na terenie samego, a na terenie Kotliny Górskiej nawet nie chcę wymienić, bo jest bardzo dużo.
No pierwsze, co wpadnie do głowy.
Wieża książęca w Siedlęcinie. Jestem zachwycony tą wieżą.
Dlaczego?
Dlaczego? No bo jest to zabytek gotycki. Proszę panią, szczególnie najciekawsze jest malarstwo. Najstarsze w Polsce gotyckie malarstwo o tematyce świeckiej. Dziękuję, to chyba wystarczy. Więcej nie.
Może jeszcze jeden chociaż, jak pan ma taką dużą wiedzę.
Taką dużą wiedzę, ale są ludzie, którzy mają znacznie większą wiedzę ode mnie.
To chociaż jeszcze jeden, jakby pan zdradził.
No coś wymienić mogę jeszcze, no dużo jest.
No co jeszcze do głowy przychodzi w okolicy, tak?
Nie, dużo, dużo, to ja już nie będę mówił o zabytkach, szczególnie w Karpaczu nie będę mówił o zabytku, no ale
Znaczy w regionie. No, w Karpaczu gdzie warto pojechać?
świątynię Wang wiadomo, już nie mówię o tych krajobrazowych zabytkach, ale jeszcze warto zwiedzić na terenie Jeleniej Góry dom Gerharda Hauptmanna, laureata Nagrody Nobla, gdzie dostał, to jest Jelenia Góra, ale w Jagniątkowie, gdzie, proszę od 1902 roku mieszkał Gerhart Hauptmann, napisał słynny dramat opisujący bunt tkaczy w Bielawie bodajże, za który to dostał Nagrodę Nobla.
W Jagniątkowie. Dobrze, jak pana zdaniem przyciągnąć turystów do naszego regionu?
Przede wszystkim, żeby było czysto. Czysto, czysto, jeszcze raz czysto.
Kolorowe jeziorka na pewno.
Dlaczego?
Znaczy jest tam miło, sympatycznie. Taka bajkowa kraina raczej.
Rozumiem. I pana zdaniem na przykład sposób na przyciągnięcie turystów gdzieś w nasze okolice? Jaki by był dobry?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
W jaki sposób dotrzeć do ludzi? Pan by na przykład jakby chciał, żeby pana zainteresowano jakąś atrakcją turystyczną poprzez oferty jakieś internetowe, czy może broszurki do skrzynki?
Raczej jakieś plakaty rozwieszone tutaj. Tutaj w okręgu w ogóle nie ma takich właśnie atrakcji. Nie jest to rozwieszone, nie jest to wyszczególnione.
Czyli najszybszy sposób, żeby dotrzeć do ludzi, to po prostu przez plakat gdzieś, żeby powiesić i pana zdaniem to jest najszybsza forma.
Najbardziej tak.
No chyba ten zamek Chojnik.
Dlaczego?
Wiem, no nie wiem, to trzeba iść zobaczyć po prostu.
Jak w takim razie przyciągnąć turystów do naszego regionu?
No nie wiem.
No nie wiem. No nie wiem.
Jaką formą panią by na przykład można było zachęcić, żeby pojechać nad morze, czy na przykład targi turystyczne?
No jakieś reklamy na pewno właśnie w telewizji, w radiu, w internecie, prawda?
Co Państwo sądzą na ten temat? Zapraszamy do komentowania.